Utrata zębów na skutek chorób lub urazów nieodłącznie towarzyszyła człowiekowi na przestrzeni dziejów. Przez wiele lat szukano rozwiązań, które pozwoliłyby zastąpić je sztucznymi elementami z mechanizmem zakotwiczenia odpowiadającym naturalnemu zębowi. Przełom w stomatologii i implantologii powstał na początku lat sześćdziesiątych, kiedy odkryto zjawisko zrastania tytanu z kością, tak zwaną osteointegrację, i wykorzystano je w stomatologii.